Ma?
Nie, nie.
Ale dzisiaj mocniczko, co?
Słuchaj, nie mów mi tego, dobra?
No ale co, no kurwa, majster, no ja piję, ty pijesz, no kurwa, wszyscy piją, no kurwa.
No daj nawet to się napij się.
No jak ludzie. YouTube. <laughs>
Dobra, idziemy spać.
No czekaj, czekaj, bo to jest projekcja.
Mocno tu kurwa idź kupiłem.
Majster, zapal se, poczekaj ci na faję, zapal se.
Ja mam papier.
No może zapal se, no kurwa, z kumplami zapali.
Nie chcę, ja takich nie polę.
No kurwa, ale jesteś.
<laughs> Wy kurwa bandyty
<laughs>
Nie, nie, nie.
jesteście, widzę. Po co się a ja mu dam.
Oglądałeś coś żużel, majster?
Co?
Żużel?
A gdzie ja to tam dużego i no, ja to muszę zapalić, kurwa.
A to już lepsza firma, nie?
Łe, to jest kurwa, to jest lepsza firma, to już kurwa tak.
No.
Ja kurwa przepyrwa. Mocno, mocno zapal. Nie, ja mam. Zapal, że jak ją cię trzyma, zapalić go.
Zapolę Malbata.
No.
Nie, nie.
Czemu nie poli?
No nie chcę, no nie chcę mi się palić w ogóle.
Aha.
Kurwa, nie mam tych fajek, kurwa, też. <laughs>
Powolutku.
To dzisiaj ładnie, niedziela widzę udana.
Udałem,
<laughs>
ja taksówką przyjechałem.
A w kościele byłeś?
Byłem.
A ja Boga nie wierzę, jestem ateistą, wiesz? Nie chodzę do kościoła.
Kim jesteś?
Ateistą.
To ja nie wiem co to.
To jest ten, co nie wierzy w nic, ani w Boga, ani w Jehowych, ani kurwa nic.
Aha, to może.
No.
Daj gałąź.
Dyga.
<laughs> Ja się mogę... Mogę dać ci, kurwa, wiesz, do podtrzymania, kurwa.
Pamiętaj, że Jacek jest w porządku. Kurwa, z Jackiem zawsze idzie pogoda, nie?
No, widzę, Jacek rymuje?
No, widzę, widzę.
Bity wali, nie? Bity robi swoje?
Jacek daje radę.
Jacek, bity robi swoje, czy nie?
Ja idę jutro już do roboty znowu, bo teraz robiłem i kurwa znowu muszę robić, no i chuj.
No, bity będzie walił w robocie.
Daj mi tu nie żygaj.
<laughs>
Ale ja.
Ja w chuj, co?
Ja jak berety.
Jesteś normalnie nagrywany w Play for Me, nie?
I wy mnie możecie nagrać 1000 razy, ja się nie...
Słuchaj, Jacek, my cię nagramy, jak jakąś rymowankę nam tutaj zajebiesz, no wtedy tak, wtedy się opłaca, a tak to nie ma sensu.
Tu pomału u tego głupka mam zagrać, no, padoł, że mam zagrać mu.
Ale co możesz zagrać?
No, stare melodie chcioł.
A ty się na tym znasz?
To jo?
No.
<laughs> Jak nie?
No, ale